Letnie tournée Premier League po raz kolejny zawitało poza granice Anglii. Przed nami Premier League Summer Series. Wyjątkowa okazja, by zobaczyć najlepsze angielskie kluby w akcji na innych kontynentach. Premier League Summer Series to stosunkowo nowa inicjatywa Ligi Angielskiej. Zainaugurowała w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku to turniej przedsezonowy, który odbywa się w Stanach Zjednoczonych i gromadzi kilka wybranych klubów Premier League, które rywalizują w ramach mini-ligowej formuły, każdy z każdym lub w formie rundy turniejowej. Turniej odbywa się w Stanach Zjednoczonych, nieprzypadkowo, bo to jeden z najszybciej rozwijających się rynków dla Premier League. Główne cele no to promocja marki Premier League w Stanach Zjednoczonych, unie-, umożliwienie amerykańskim kibicom zobaczenie swoich ulubionych drużyn na żywo oraz zapewnienie klubom solidnego przygotowania przed sezonem. W pierwszej edycji w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wzięły udział Chelsea, Aston Villa, Newcastle, Fulham, Brighton i Brentford. Tegoroczna edycja to cztery zespoły: Manchester United, West Ham, Everton i Bournemouth. A emocji nie brakuje już od pierwszego gwizdka. W inauguracyjnej edycji w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku tytuł zgarnęła Chelsea, która pokonała między innymi Brighton i Fulham. Turniej nie zakończył się jednak finałem, zwycięzcą zostaje drużyna z największą liczbą punktów po rozegraniu wszystkich spotkań. Premier League ma bogatą tradycję organizowania zagranicznych tournée i mini-turniejów. Premier League Asia Trophy organizowana od dwa tysiące trzeciego roku co dwa lata, głównie w Chinach, Hongkongu i Singapurze. Uczestniczą trzy kluby Premier League i jedna lokalna. Zwycięzcami w przeszłości były między innymi Liverpool, Chelsea czy Manchester City. Thailand All Star, znany również jako Thailand Premier League jedenaście versus Premier League Clubs. Nieco mniej sformalizowany, ale popularny model spotkań pokazowych w Tajlandii. Najczęściej występują lokalni zawodnicy i reprezentacje Ligi Tajskiej mierzące się z angielskimi klubami. Takie mecze odbywały się między dwa tysiące trzynastym i dwa tysiące piętnastym z udziałem Manchesteru United i Chelsea. Barclays New York Challenge dwa tysiące dziesięć to najbardziej eksperymentalny turniej z udziałem klubów Premier League w U S A, między innymi Tottenhamu i Manchesteru City, choć nie był oficjalnie sankcjonowany przez Premier League. Premier League Summer Series dwa tysiące dwadzieścia pięć ruszyło z wysokiego o to, co się wydarzyło w pierwszej kolejce. Manchester United pokonuje West Ham dwa do jednego. Czerwone Diabły rozpoczęły letnie tournée od zwycięstwa, a gole zdobyli dla Czerwonych Diabłów dublet Bruno Fernandes. Everton zero trzy Bournemouth. Niespodziewanie jednostronne starcie. Bournemouth zaprezentowało się świetnie, a dla Bournemouth Billing, Ouattara oraz Adu Adjei. Po pierwszej serii gier Bournemouth jest liderem, a Manchester United tuż za nimi. Premier League Summer Series to coś więcej niż zwykłe sparingi. To festiwal futbolu i pokaz potęgi angielskiej ligi, a przed nami kolejne